Razem całą noc jeszcze raz. Będzie, będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczy i teraz do mnie uwaga, śpiewacie! Będzie! No super! Nieźle, ale ja jeszcze nie słyszę. Będzie radośnie! Jeszcze raz! Będzie! Będzie zabawa! Będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy, razem całą noc!
Tutaj mamy, że tak powiem, zespół typowo damski i start.
Dobra. Dobra, start. Po kolei pomału.
Uwaga, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Jeden wystawiamy. Tak. Teraz drugi. Dobra.
Patrzcie Państwo,
Teraz tu.
takie małe dziewczyny, a jakie zaangażowanie.
Ale stań.
Uwaga na palce, na palec uważać.
Do zielonego. I na płasko, nie podnosi.
Tata miał dyrygować, ale zmuszony, że musi to zrobić. Pomóc. Strażacy jak zobaczyli siłę, to się nawet się boją odzywać. I teraz na, teraz na moją komendę. Start! Ciągniemy! Nie słyszę dopingu! Siły są wyrównane! Dopingujcie!
Sześć, jeden, osiem.
Sami widzicie Państwo, że ładnie widać, a tak naprawdę troszkę, troszkę wyżej wchodzi. Prosto w miarę. I ostatnie podnoszenie pompy. I brawo. I teraz to była para. Michał z tatą. Brawo. Wszystko oczywiście notujemy.
Ola nie da rady tak mocno.
Yy, bardzo mile też są widziane mamy. Że tak powiem, dla mam będą punkty preferencyjne. Gotowi? Uwaga, start! Jedziemy. Pierwszy kubek, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Brawo!
Pierwsza para, która straciła wszystkie kubki, będzie strażakiem. Przyjmiemy go z tatą razem. Uwaga, startujemy! Dziadziu pompuje! Jasiu celuje! Drugi! Dziadziowi coś pompa przepuszcza, nie za bardzo ma, słabą wydajność ma. Dziadziu się poddaje? Dobra.
Quizás pasado me olvide de hoy, pa' que seguir trabajando, yo sigo celebrando, así la vida se vive mejor. Anoche fue una locura, mañana es otra aventura, quizás pasado me olvide de hoy. Yo no necesito vacaciones, ni dolores de cabeza, solo me bastan mis amigos y un traguito de cerveza. No necesito vacaciones, ni dolores de cabeza, solo quiero que me avisen si esta noche hay una fiesta. Lero, lero, la, y sudando, lero, lero, la, y guayando, lero, lero, la, y peleando, lero, lero, la, y vacilando, lero, lero, la, y sudando, lero, lero, la, y guayando, lero, lero, la, y peleando, lero, lero, la, y vacilando. Me levanté de la cama y la rumba me llama, veinticuatro siete en busca de una dama, que me olvida la fama, que el trago se derrama, y sigo guayando y bailando hasta que los pies se me inflaman. Yo sé que tú quieres, yo también quiero, no pongo pero, quiero ser el primero, si me pides un beso lo exagero. Tú sabes el vaquero, el que anda con la cubana y el sombrero. Yo no necesito vacaciones, ni dolores de cabeza, solo me bastan mis amigos y un traguito de cerveza. Necesito vacaciones, ni dolores de cabeza, solo quiero que me avisen si esta noche hay una fiesta.
Małgośka mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy. Małgośka wróżą z kart, on nie jest grosza wart, a weź go czart, weź go czart. Małgośka tańczy pij, a z niego sobie kpi, a z niego kpi sobie kpi. Jak wróci, powiedz nie, niech zginie gdzieś na dnie. Oj, głupia ty, głupia ty, głupia ty. La, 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 la. Ja, he, he. Małgośka mówił mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
O, Małgośka, mówią mi, on nie wart jednej łzy, on nie jest wart jednej łzy.
Jestem!
Ty i ja, ty i ja, ty i ja.
Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa. Ty i ja, ty i ja, ty i ja. Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa. Wysłała mnie babka na górę po jabłka, a ja z góry na pazury wysypałem jabłka, a ja z góry na pazury wysypałem jabłka. Wysłała go babka na górę po jabłka, a on z góry na pazury i wysypał jabłka, a on z góry na pazury i wysypał jabłka. Jaskółeczka pod bramą, któż umyje się główką, ja potrafię to samo, choć nie jestem jaskółką. Mama mi tak powiada, że ja czasem niegrzeczna, niech mi tylko popada ciepły deszczyk na
Dając do tych wszystkich życzeń, które już padły, będą kierowane. Chciałem najpierw podziękować strażakom z Tajęciny, druhnom, druhom, za włączanie się w życie parafii, w różne parafialne uroczystości. Chciałem życzyć tych takich rzeczy najpierw ziemskich, a więc zdrowia, które pomaga lepiej funkcjonować. Chciałem życzyć odwagi, męstwa i chciałem życzyć tej świadomości, tej ochotniczej pracy. Ochotnicza straż nie dla pieniądze, nie dla interesu. I życzyłbym jak najwięcej wdzięczności ludzkiej za to, co robicie.
Módlcie się, aby moją
Kto umie tęsknić, ma bogatsze sny. Kto umie tęsknić tak jak ja i ty, ten posiadł miłość najprawdziwszą z wszystkich, jakie są. Zatęsknij raz, a poznasz ją. Dwie tęsknoty zaginęły w jasnym dniu, gdy następnej nocy znów je ujrzę tu. Wtedy ja opowiem o tym, że widziałam dwie tęsknoty, jedną twoją, drugą moją z mego snu. Może słońce ich nie spłoszy chociaż raz i na dni promienne pozostaną w nas, by wciąż przypominać o tym, o czym każdy z nas już wie, że kocha ten, kto poznał je.
A teraz chciałbym przedstawić plan zagospodarowania budynku i zaprosić do dobrego wykorzystania i zadbania o te pomieszczenia. W budynku sołeckim własne pomieszczenia będzie miał sołtys z Radą Sołecką. Swoje miejsce znajdzie również koło gospodyń numer jeden i zespół Łukawianie, który w tym roku będzie obchodził dziesięciolecie założenia. Największą część budynku mają do dyspozycji druhowie z O S P Łukawiec. Bez ich
Mieszkańcom Łukawca i gminy Trzebownisko. Jak pamiętacie Państwo, początkiem roku oddaliśmy drogę wraz z chodnikiem przez cały Łukawiec. Mieszkańcy oczekiwali i wreszcie mają chodnik na całej długości. I myślę, że z tej inicjatywy są bardzo zadowoleni. Również Dom Ludowy w Łukawcu, w Łukawcu Górnym, który się znajduje, został wyremontowany i w tej chwili mieści się tam Akademia Zdrowego Żywienia. Zaczyna ona swoją działalność, zobaczymy, jak się to w dalszym ciągu potoczy, ale myślę, że, że pani prezes da sobie z tym radę. No i dzisiaj jesteśmy tutaj. To już trzecie otwarcie takiego budynku w Łukawcu. Myślę, i z tego miejsca gratuluję wszystkim, którzy się do tego przyczynili. Wszystkim z tego miejsca życzę miłej i przyjemnej zabawy. Po przecięciu i po poświęceniu zapraszam Państwa do odwiedzenia tego obiektu. Zobaczycie, ile pracy i wysiłku i pieniędzy zostało w ten budynek włożony. Jest to jedyna okazja, bo później może pan sołtys was tu już nie wpuści. <laughs>
Tu jest to jest tam.
No ale to co, macie tylko na, na takie spotkania, czy...
Na spotkania, na próby, na, na zebrania i całego to salę odpalać całą. Tu będziemy mogli dalej, nie? A jak nie, to, to może tam jeszcze zobaczymy. Na razie dopóki nie będzie sprzętu do wyposażenia, to może tam próby, nie?
Pídeme lo que tú quieras, pero mueve la cadera. Como lo haces tú, lo que tienes tú, nadie como tú. Pídeme lo que tú quieras, pero no dejes de mover la cadera. Como lo haces tú, lo que tienes tú, nadie como tú. Aquí estoy yo, cuando sonó el tu cuerpo hizo wow, amor a primera vista. Desde ese momento te marqué la lista, te boté la vista así como un animal dando vueltas. Para que casa me acerqué con calma por detrás y no dejabas de bailar. Es que a mí me gusta cómo mueve la cintura, te vas bajando con tremenda sabrosura. Vamos a hacer maldades, vamos a hacer locura, mami, tú eres candela pura. Prende la candela, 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 prende la candela.
You're simply the best. I'm better than the rest. I'm better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart.